Czajnikowy.pl. Dobra herbata.
Śledzimy bacznie różne miejsca, w których pojawia się herbata, również w dość nietypowej formie, ponieważ jak wiecie, mielona zielona herbata matcha pojawia się w przeróżnych, powiedzmy, produktach, ale najczęściej raczej na słodko, gdzieś mochi, czekolady zielone i tak dalej. Tymczasem znaleźliśmy hummus. Hummus z zieloną herbatą. W sumie nie ma tutaj słowa matcha, jest napisane green tea, więc w sumie nie wiadomo, czy chodzi o matchę. Również w składzie jest tylko napisane, że jest tutaj liść zielonej herbaty w proszku. Co w sumie nie do końca znaczy, że jest to matcha, bo to może być chińska herbata i wcale nie mielona jak matcha, nawet nie zasługująca na tę nazwę. Niemniej jest to herbaciany hummus, czyli coś, co przykuwa uwagę herbaciarzy. Muszę przyznać, że nie jadłem jeszcze nigdy czegoś takiego. Co więcej, nie widziałem jeszcze nigdy czegoś takiego. Z niesłodkich rzeczy z matchą najczęściej widywałem na przykład makaron zielony, przy czym jest to już taki azjatycki wynalazek, gdzie rzeczywiście używa się tego, żeby tak zabarwić, żeby powiedzmy jakoś się zabawić jedzeniem. No a tu rzeczywiście jest to zielone, ale zwróćcie uwagę, że w składzie, poza oczywiście ciecierzycą, jak to w humusie, mamy sezam, to siłą rzeczy, zieloną herbatę w proszku, bazylia, suszony czosnek, kmin i tak dalej, ale mamy też, uwaga, spirulinę, czyli coś bardzo zielonego, coś, co intensywnie barwi. I ja myślę, że ten dodatek herbaty, którego tutaj jest 1,2%, nie wystarczył, żeby zazielenić ten hummus do tak apetycznego poziomu, a więc ta spirulina może mniej dla smaku, a więcej dla koloru tutaj się pojawia. Sam hummus jest dość beżowy, więc w połączeniu z zielenią no nie jest to takie zielone, wiecie, jak można by oczekiwać od herbaty, ale jest to na pewno apetyczna zieleń, taka oliwkowa. No tak czy inaczej podoba mi się. Również zapach nie jest zły, przy czym trudno powiedzieć, że czujemy tutaj herbatę, czujemy no przede wszystkim zapach humusu. Gdybym z zamkniętymi oczami węszył, to powiedziałbym, że po prostu wącham hummus, zwykły hummus. Niemniej jest zielony, jest tam ta herbata. No i właśnie, jeszcze nie jadłem i zamierzam, ponieważ sprawdzimy, czy w ogóle czujemy tutaj tę herbatę i czy jest to tylko taki chwyt marketingowy, wiecie, że z herbatą. Piękna tutaj kubka mielonej herbaty na opakowaniu, napisane propozycja podania. No i czy to ma tylko działać na wyobraźnię, że nasz hummus jest super zdrowy, bogaty w przeciwutleniacze, a może nawet kofeinę dzięki temu procentowi herbaty w środku. Czy naprawdę będziemy czuli tutaj smak zielonej herbaty, który przebije się przez te wszystkie kuminy i inne ciekawe dodatki. Przystępujemy zatem do degustacji.
Bardzo dobre, ale w ogóle nie herbaciane. Opinia moja jest taka, że nie wiem, po co ta herbata tak naprawdę jest. Jest to ciekawostka. Jeżeli ktoś jest herbaciarzem i wszystko robi z herbatą, no to wypada z czymś takim przyjść, prawda, do pracy czy tam szkoły jako śniadankiem. Co ten hummus taki zielony, bo z herbatą. Ale nie, no ja nie czuję tu herbaty. Może ją widzę, ale nie wiem, czy spirulinę bardziej, czy herbatę. Okej, dla mnie po prostu zielonkawy hummus. Ale dobre, dobre, no <laughs> fajne, podoba mi się. Na pewno fajny ruch, jeśli chodzi o produkty spożywcze. Im więcej rzeczy z herbatą, tym będzie bardziej herbaciana nasza dieta, a to bardzo mi pasuje. Myślę, że dobrze by komponowało się jednak z jakąś herbatą do popicia. Dajcie znać, czy wy jedliście taki hummus, czy widzieliście taki hummus, czy widzieliście inne rzeczy z herbatą i czy w ogóle uważacie, że trochę nie zjadamy już własnego ogona z tym dodawaniem maczy do wszystkiego. Do zobaczenia na czajnikowy.pl.